Siemaneczko widzowie, z tej strony ELzard, witam w kolejnym odcinku z rynku Steam. I co się dzieje? Proszę Państwa, kapsuły z Kopenhagi bardzo sobie teraz spadły. To jest dosyć ciekawe. Generalnie nawet nie wiem, czym to jest spowodowane, że jest taki nagły spadek. No ale mamy to, promocja już trochę trwa, mi się trochę ich kupiło. No i co? No nie wygląda to najlepiej przy takich spadkach. Popatrzcie, wszystko pospadało, trochę mi się zleceń kupiło. Zaraz sobie o tym oczywiście pogadamy. Szybkim wstępem jeszcze skins tutaj Monkey, strona do wymiany swoich skinów, więc jeżeli chcecie wymienić swoje skiny, to link do strony w opisie. Darmowe $5 z kodem ELzard przy wymianie. Do tego przy wpłacie wraz z moim kodem dostaniecie 35% bonusu do doładowania. Przy doładowaniu 100 dolarów darmowe 35 dolarów, przy doładowaniu 1000 dolarów darmowe 350 dolarów. Jakby tego było mało, strona nie wrzuca naklejek, przez co mamy mnóstwo craftów ze stronki. No i co? I możemy mieć jakieś fajne wyjąć, wysnajpić, które sprzedamy drożej na rynku Steam lub po prostu mieć coś fajnego tutaj do pogrania. Link w opisie, a my przechodzimy do rynku Steam. Generalnie kupiły mi się, które mi się kupiły? Przede wszystkim kupiły mi się z mauzikami legendy, które spadły. Kandydaci mi się chyba nie kupili, poczekajcie, aż sprawdzę. Czy mi się kupili? Nie, chyba też mi się kupili kandydaci w takim razie. No troszkę mi się generalnie kapsuł kupiło, ale no nic dziwnego, jak są takie spadki. Pewnie się jeszcze dokupi, znaczy na przykład pretendenci mi się nie kupili za 90 groszy. No ale ciekawy jestem, czym to spowodowane aż taki spadek. W sumie to tak randomowo, z dnia na dzień, bo nie mam pojęcia, nie śledziłem tutaj, co się wydarzyło. I czy to w ogóle źle świadczy, no bo zobaczcie, jeszcze kapsuły są w gierce, promocja już jest bardzo długo i tak naprawdę to nic się nie dzieje. To jest w CS-ie, ludzie otwierają, kapsuł jest coraz więcej. No sytuacja Kopenhagi tak naprawdę z dnia na dzień wygląda coraz gorzej, a my dalej tutaj ją mamy w gierce, więc póki co przyszłość Kopenhagi stoi pod wielkim znakiem zapytania. Według mnie jak zostanie usunięta i będzie jakiś pik, to ja radzę tutaj osobom, które chcą zarobić, sprzedawać od razu w tym piku Kopenhagę. Ja sam myślę nad tym, lecz kurczę, ja nie inwestuję dużo, więc dla mnie to też nie będzie jakiś duży zarobek. Myślę, że po prostu nie trzymać w chuj na long terma po prostu, bo to dla mnie to będzie ile zarobku tam? No z 7-8 dych na przykład by był z 200-300 złotych. Oj, przepraszam, na kapsułach, jeżeli o tym gadamy, no nie? Jeżeli kapsuły by wypadły z gierki i by się piknęły na jakieś złoty 40, złoty 50. No to taki zysk na czysto, no nie satysfakcjonuje mnie, nie oszukując, więc myślę, że po prostu tego nie trzymać long termowo i zobaczyć, co się będzie działo w przyszłości, a nie to sprzedawać teraz. I raczej tak pewnie zrobię, znając mnie. Ale jeżeli ktoś nie ma cierpliwości, tutaj wypadnie Kopenhaga i będzie taki pik i będzie się zastanawiał, nie mając oczywiście tej cierpliwości, no to wtedy pewnie lepiej jest to sprzedać i od razu zarobić i mieć spokój i przygotować się na jakiś karnet czy coś, bo w sumie też zapowiada się na to, że może takie coś się wydarzyć.
I ja bym tak raczej na waszym miejscu, jeżeli nie macie tej cierpliwości, zrobił. Możecie sobie napisać, czy wy inwestujecie w Kopenhagę w ogóle i czy w coś w to chodzicie. No ja trochę będę wchodził, ale tak jak mówiłem, nie za dużo, no bo jest to jednak dosyć risky. Więc to było tyle. Możecie zostawić subika na kanale. Trzymajcie się. Cześć, cześć.